Cześć, mamy już jesień, szybko nadeszła, więc czas przygotować nasze kaktusy i sukulenty do zimowania. Zrobiłam już całą serię o zimowaniu, także podłączę ją albo u góry w linku, ale na pewno znajdziecie też odnośnik w opisie tego filmiku. I tam znajdziecie więcej informacji. A tutaj opowiem Wam o pięciu głównych, podstawowych czynnościach, które wykonuję przed zimą. Pierwsze z nich to przegląd roślin. Jeśli chodzi o sukulenty, to usuwam wszelkie stare, już zeschnięte te spodnie liście i jak widzicie, można usunąć pincetą, palcami, one łatwo odchodzą. Dlaczego? No, po pierwsze, żeby to ładniej ta roślina wyglądała, bo poza tym tam mogą się również gromadzić szkodniki, a także zatrzymać się jakaś wilgoć, co może z kolei prowadzić do infekcji grzybowych czy bakteryjnych. No, a tego oczywiście nie życzymy sobie. Staram się na bieżąco usuwać te stare liście, ale na pewno przed zimą to już wszystkie dokładnie rośliny sprawdzam. Następnie, jak wiecie, to trzymam moje zwłaszcza epifityczne kaktusy na zewnątrz wiosną i latem i przed wniesieniem je na zimę do domu, to również przeglądam je pod względem, czy nie ma żadnych pająków, gąsienic, ślimaków, bo po co <laughs> mam sobie wnosić te rzeczy do domu. I usuwam wszelkie pajęczyny. Tak jak widzicie, mam tutaj pędzelek do makijażu. Oczywiście go nie używam do makijażu, tak a propos. I o miękkim włosiu. On nadaje się bardzo fajnie właśnie, aby pozbyć się wszelkiego kurzu i pajęczyn. Następnie przeglądam rośliny pod względem, które z nich są ciepłolubne i zimnolubne. To o tym też zrobiłam filmik w tej serii, o której wcześniej wspominałam, więc zapraszam do obejrzenia. I tak na przykład grubosza wniosę z powrotem do domu, bo zeszłej zimy kilka gruboszy mi niestety padło. Tak samo wszystkie epifityczne kaktusy też jednak wniosę, będę trzymała je w domu. Cereus forbesii spiralis jest ciepłolubnym kaktusem, więc będzie zimował w domu. Sedum na razie zostawię we foliaku, ale będę obserwować prognozę pogody, jak długo będzie się utrzymywać mroźna te niska temperatura, to wniosę do domu, bo niestety poprzedniej zimy mi jeden ucierpiał. Kolejną czynnością jest dokonanie podlania z użyciem chemii. Tu pokazuję Wam, jaką mam. Udało mi się dostać Mospilan z Polski, także użyję go przeciwko wełnowcom, bo jednak chemia angielska jest słabsza. Więc po, najpierw dokonuję podlania i po siedmiu do dziesięciu dniach ponawiam ten zabieg, z tym, że teraz dokonuję oprysku również tym samym preparatem. Natomiast w, chociaż w domu mam nawet zakręcony kaloryfer, to jednak jest tu suche powietrze, to dokonam również oprysku przeciwko przędziorkom. Jeżeli byście mieli problem z niską, z wysoką wilgotnością i gdzie jest ryzyko wystąpienia grzyba, to również bym użyła preparatu przeciwko infekcjom grzybowym. Z tym, że pamiętajcie, nie wszystko naraz, tylko zachować odstępy między użyciem tych środków chemicznych. Trzecia rzecz to przygotowanie i sprawdzenie zimowiska. Po pierwsze, zastanówcie się, gdzie będziecie trzymać swoje kaktusy, te zimnolubne, czy na przykład w jakimś suchym, chłodniejszym miejscu, jak piwnica, czy klatka schodowa na przykład, czy może też w domu i w domu jak można zapewnić jednak to chłodniejsze powietrze. O tym już też mówiłam, jak tego można dokonać w jednym z filmików z zeszłego roku. Ja natomiast swoje czyta, trzymam we foliaku, zatem przemyślcie, gdzie będziecie przezimowywać swoje rośliny. Z tym łączy się kolejna czynność, czyli sprawdzenie i uporządkowanie zimowiska, czyli tego miejsca, gdzie będziecie je przy, przetrzymywać. I na, w moim przypadku to jest sprawdzenie, czy jest dostateczne o, ocieplenie tego stanowiska zimą. Czy jak widzicie, ja mam tutaj fol, folię bąbelkową, czyli muszę ją bardziej dokładnie zabezpieczyć. Również muszę sprawdzić, czy działa grzejnik. Tak jak już wielokrotnie wspominałam, on się włącza, kiedy temperatura spada do pięciu stopni. Zakupiłam jeszcze więcej fra-, frazeliny czy agrowłókniny, tak by w przypadku mocnych chłodów, mrozów przykryć dodatkowo rośliny. Także z tym, że lepiej by był taki odstęp pomiędzy właśnie rośliną a tym okryciem, bo jeżeli to okrycie również nasiąknie wilgocią i będzie dotykało rośliny, to mogą znowu się wdać te infekcje grzybowe. Kolejna rzecz to no, muszę usunąć ten wiatrak, również oczyścić tacki, pozamiatać podłogę, a wszystko po to, by, by było czysto, by nie wdała się żadna wilgoć, no i usunąć wszelkie jakieś szkodniki. Ostatnia ważna czynność to jest ostatnie podlanie przed zimą. Ja zazwyczaj dokonuję ostatniego podlania w połowie września, ewentualnie koniec września, wszystko w zależności od prognozy pogody. Chodzi o to, żeby podłoże w doniczkach całkowicie przeschło, zanim nastąpią pierwsze przymrozki, bo zimno i wilgoć, niska temperatura mogą sprawić, iż zacznie się proces gnicia, co może doprowadzić do śmierci rośliny. Pamiętajmy również, że im większa doniczka, tym dłużej wysycha takie podłoże. Natomiast te rośliny, które trzymam w domu, to obserwuję je, pomimo tego, że mają zapewnione również i niższe temperatury. Na przykład w zeszłym roku mojego Cereusa Forbesi i tak musiałam podlać. Wtedy jak podlewam, to jest ono to tak samo jak i kaktusy epifityczne, które trzymam w domu, podlewam zimą rzadziej, czyli na przykład raz w miesiącu, czy może nawet rzadziej i skąpiej, czyli mniejszą ilością wody i to nie aż tak, że tak jak wiosną zazwyczaj podam tak głęboko, że aż przecieka przez otwory drenażowe, natomiast zimą to jest o wiele mniejsze podlanie. Tak samo i sukulenty, które trzymam we foliaku, dziewięćdziesiąt procent z nich obserwuję i zeszłej zimy chyba tylko może z dwa razy leciutko, malutko je podlałam, tak żeby tylko im zapewnić trochę tej wody do czynności tam życiowych, no bo one, te sukulenty, nie przytrzymują wody przez taki długi okres czasu jak kaktusy, bo no nie chodzi o to, żeby im korzenie zamarły całkowicie, no bo wtedy po, będzie już po takiej roślinie. Podsumowując, mamy tutaj pięć głównych czynności, które powinno się wykonać przed zimą, czyli przegląd roślin, dokonanie oprysku przeciw szkodnikom, przygotowanie zimowiska, uporządkowanie i roślin, i stanowiska zimowego i wreszcie ostatnie podlanie, zwłaszcza kaktusów naziemnych. Dziękuję za obejrzenie i do następnego razu. Pozdrawiam, pa!